Halo, halo, cześć wam, witajcie, Tomasz z tej strony, witam was ponownie w koszarach tradingu, a dzisiaj powiemy sobie o tym, jak wykorzystać spadki na rynku kryptowalut, jak do tego w ogóle podejść, jak sobie z tym poradzić i generalnie pogadam sobie na temat właśnie tego, co robić, kiedy po prostu rynek krwawi, ponieważ sporo jest obecnie na rynku osób na pewno nowych, dla których takie spadki są czymś nowym, więc wstajecie sobie rano i widzicie, że wasze portfolio jest na minusie, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent i myślicie sobie, że rynek kryptowalut się skończył. I to jest zupełnie normalne, jakby każda nowa osoba, która na rynku jest, widzi takie spadki, no to ma takie po prostu myśli. Jednak musicie mieć na uwadze, że tego typu flash crashe, tego typu spadki, tego typu dipy to jest coś zupełnie na rynku kryptowalut normalnego i nie jest to jakiś tam powód specjalnie do przejmowania się i nie jest to na pewno koniec rynku kryptowalut. Jakby tego typu spadki były, są i będą dalej i musicie mieć tego świadomość. Dlatego warto jest się zastanowić nad tym właśnie, jak te spadki wykorzystać, jak do nich podejść i co wtedy po prostu robić. Więc dzisiaj pokażę Wam taką swoją perspektywę właśnie na tego typu wydarzenia, co ja wtedy robię, jakie aktywa kupuję, jak do tego w ogóle podchodzę i jak po prostu sobie z tym radzić. Ponieważ generalnie rynek kryptowalut podczas hossy, podczas bull marketu, kiedy jakby już coraz więcej się na rynku dzieje, kiedy coraz więcej osób na rynek dochodzi, jest to czas powiedzmy bardzo taki trudny mentalnie, emocjonalnie, ponieważ przykładowo na moim Telegramie dosłownie wczoraj pisałem o tym, że rynek odbija i tutaj jesteśmy już na zielono i tak naprawdę wszystkie projekty, tak jak tutaj widzicie, były na wzrostach i to nie małych, bo nawet po powyżej dwudziestu procent, jeżeli chodzi o te projekty z top sto. No a dwadzieścia cztery godziny później wszystko tak naprawdę trafił szlag, wszystko jest na minusie i po prostu to jest taki ciągły, emocjonalny roller coaster. I oczywiście łatwo jest mówić, żeby się tym nie przejmować, żeby zachować chłodną głowę i tym podobne rzeczy, jednak wiadomo, że nie jest to proste, tak? Jeżeli angażujemy gdzieś tam swoje środki, często pewnie też środki, których nie do końca możemy stracić, ponieważ wiele osób na rynku jest po to, żeby coś w swoim życiu zmienić i po prostu angażują większe środki i mają jakby duże nadzieje właśnie z tym rynkiem związane, więc po prostu ciężko jest wtedy nie reagować na to emocjonalnie. Jednak musicie mieć na uwadze przede wszystkim to, że tego typu sytuacje będą miały miejsce po prostu i że trzeba sobie z tym jakoś radzić, trzeba się z tym pogodzić, że po prostu takie momenty na rynku będą. I w najbliższych tygodniach, miesiącach podczas właśnie tego cyklu będziemy widzieli dużo właśnie tego typu dumpów, tego typu spadków, które będą testowały waszą emocjonalność, waszą mentalność, wasze przygotowanie do rynku. I to, co uważam, że najlepiej jest zrobić, taką powiedzmy rzeczą w głowie, to jest jakby zaakceptować fakt, że tak będzie. Czyli nie liczyć na to, że cały czas będziemy szli do góry, bo to jest niemożliwe, tylko przede wszystkim właśnie pogodzić się z tym, że tego typu sytuacje będą i po prostu być tego świadomym. I wtedy po prostu, kiedy to się już wydarzy, to będzie wam po prostu prościej sobie z tym poradzić, ponieważ gdzieś tam macie w głowie zakodowane, że to będzie miało miejsce. I to jest tak naprawdę pierwsza taka, moim zdaniem, najważniejsza rzecz, którą trzeba sobie gdzieś tam właśnie w głowie poukładać, aby po prostu na tego typu sytuacje być gotowym.
Druga sprawa jest taka, to fakt, aby zrozumieć, że altcoiny w takich momentach zawsze krwawią najbardziej. Czyli powiedzmy Bitcoin spadł nam podczas ostatnich, nie wiem, siedmiu dni o dziesięć procent. To całkiem duży spadek jak na Bitcoina. Jednak jeżeli chodzi o altcoiny, no to niektóre pospadały po trzydzieści, nawet czterdzieści procent, szczególnie właśnie jakieś tam low capy, takie projekty większe zrobiły jakieś minus dwadzieścia, minus piętnaście, minus dziesięć procent także, więc są to takie na pewno większe spadki i to jest też zupełnie normalne. Kiedy po prostu rynek spada, no to Bitcoin zawsze spada najmniej jako to aktywo takie największe. Więc również trzeba mieć na uwadze to, że jakby inwestując głównie w altcoiny, oczywiście mamy większe szanse na wzrosty, tak? Altcoiny rosną więcej niż Bitcoin i to jest oczywiście jedna strona tej monety. Jednak drugą jest fakt, że one także spadają zawsze najbardziej. Dlatego moim zdaniem, jeżeli macie jakieś konkretne altcoiny, które chcecie po prostu mieć na hossę, to nie warto jest wchodzić w nie jakby od razu całym kapitałem. Czyli powiedzmy, nie wiem, macie dziesięć tysięcy złotych i chcecie zainwestować w Injective czy w jakiś inny taki mocny projekt, generalnie w jakiegoś altcoina, to moim zdaniem nie warto jest wchodzić jakby all in przy jednej cenie, ponieważ właśnie tego typu sytuacje będą miały miejsce, o czym już sobie powiedzieliśmy, więc warto sobie ten kapitał rozłożyć na po prostu kilka części i po prostu wtedy gdzieś tam go sobie skupować właśnie na tych dołkach, tak? Powiedzmy, gdybyście chcieli właśnie kupować sobie tego Injective, to tutaj tak naprawdę w ciągu ostatnich kilku dni mieliście możliwość gdzieś tam sobie usiania tej ceny w dół, czyli powiedzmy tutaj był taki pierwszy dump z trzydziestu na dwadzieścia sześć, można było sobie zakupić, później z tych dwudziestu sześciu spadliśmy nawet do okolic dwudziestu dolarów, co było takim dołkiem, znowu można było sobie to zakupić i po prostu robić sobie cały czas takie właśnie D C A, kiedy rynek po prostu spada, a nie ładować się od razu całym kapitałem, bo później w takich momentach, kiedy brakuje wam kapitału, no to jakby nie macie z czego właściwie tych pozycji sobie doładować. Dlatego tak ważnym elementem na rynku kryptowalut jest także to, aby zadbać cały czas o taką płynność finansową, o taki przepływ kapitału, aby gdzieś tam on cały czas się pojawiał i można było gdzieś tam sobie nim operować. Więc po prostu pamiętajcie o tym, że po pierwsze rynek będzie spadał, będą tego typu sytuacje, jest to zupełnie normalne i miało miejsce dziesiątki razy podczas poprzednich cyklów i będzie miało miejsce także w tym cyklu. I po drugie, altcoiny zawsze będą spadały najwięcej, one będą najbardziej krwawiły, więc bycie w altcoinach oczywiście po jednej stronie jest dobrym wyborem, ponieważ daje większe potencjalne zyski, ale druga strona tej monety jest taka, że zawsze spadają więcej niż powiedzmy Bitcoin czy Ethereum. I to jest po prostu coś, co trzeba wziąć na klatę, trzeba się z tym pogodzić, że tak po prostu jest. Jeśli chcecie generować na rynku duże zyski, to także musicie być gotowi na to, że często będą po prostu duże dumpy i wasze pozycje będą na minusie. I to jest, pamiętajcie, że gra długoterminowa. To nie jest tak, że jeżeli teraz jesteście na minusie, to już jest game over. Po prostu trzeba patrzeć na ten rynek w taki sposób długoterminowy, powiedzmy na rok do przodu i w ten sposób sobie swoje działania po prostu planować i wtedy te spadki także nie będą was aż tak bardzo dotykały.
No bo prawda jest taka, że jeżeli wybraliście sobie jakieś mocne pozycje, które chcecie mieć w swoim portfolio na hossę, to tego typu momenty, kiedy są one na minusie o jakieś trzydzieści pięć do czterdzieści procent, to nie jest jakby zagrożenie, tylko raczej okazja. Okazja do tego, aby właśnie sobie je dokupić. Jeżeli w nie wierzycie, jeżeli uważacie, że są po prostu wartościowe i mają potencjał na wzrosty, to w takich momentach po prostu warto jest właśnie ten kapitał wolny sobie odblokować i trochę ich zakupić. Czyli po prostu traktować tego typu sytuacje jako okazję, a nie coś negatywnego. A więc, aby wykorzystać tego typu właśnie sytuacje, które, tak jak już sobie powiedzieliśmy, będą miały miejsce, to po pierwsze trzeba mieć jakoś z góry ustalony plan. Czyli po pierwsze zakładamy, że te spadki będą miały miejsce, ponieważ to jest taka podstawa, którą musimy sobie w głowie wyrobić. I po drugie ustalamy sobie konkretne jakieś założenia, kiedy to będzie miało miejsce. Czyli po pierwsze, jakie pozycje chcecie kupować oraz po drugie, po jakich cenach. Ja za chwilę pokażę Wam kilka takich przykładowych pozycji, które ja osobiście na takich właśnie dumpach kupuję oraz jak sobie te poziomy gdzieś tam wyznaczam. Ale ważne jest właśnie to, abyście po prostu mieli konkretny plan na to, co się wydarzy, kiedy po prostu spadki nadejdą, aby nie panikować, tylko po prostu realizować wtedy właśnie swoje założenia. Po drugie, tego typu spadki także wiążą się często z tym, że gaz na Ethereum jest po prostu dużo niższy. Przykładowo obecnie gaz na E T H to jest około siedem gwei, czyli po prostu bardzo, bardzo mało. Jeszcze jakiś czas temu, kiedy rynek był mocniejszy, to mieliśmy gwei na poziomie około stu pięćdziesięciu do dwustu, gdzie transakcje były cholernie drogie i bardzo ciężko było gdzieś tam się po sieci Ethereum poruszać i generalnie także inne sieci były przez to droższe. Obecnie właśnie podczas takich spadków gwei jest bardzo niskie i warto jest to wykorzystać. I to, co ja osobiście robię, jeżeli chodzi właśnie o jakby ten moment, kiedy gwei jest niższe, to po pierwsze staram się jak najwięcej działać na airdropach, ponieważ wtedy po prostu wszystko jest dużo tańsze, a po drugie staram się także gdzieś tam doładowywać jakieś low capy i po prostu pozycje mniejsze, które są tylko i wyłącznie gdzieś tam na dexach i wtedy powiedzmy gaz jest tani, ponieważ obecnie jakiś taki koszt za dokonanie transakcji na Uniswapie to jest kilka dolarów, a jeszcze kilka tygodni temu to było kilkaset dolarów, więc jakby no ta różnica jest spora, więc jeżeli macie jakieś pozycje, które chcielibyście właśnie sobie zakupić i które są tylko i wyłącznie na dexach, na Uniswapie, to jest to dobry moment właśnie, aby to zrobić. No i po drugie także klikam airdropy, co jest także ważną częścią mojej strategii. Generalnie jeżeli chodzi o airdropy, to sporą częścią tego, co robię właśnie w tym temacie, dzielę się na swoim Telegramie, do którego link macie poniżej w opisie. Tutaj często pojawiają się właśnie treści odnośnie tego, jakie konkretnie akcje robię oraz poradniki co do tego, w jaki sposób to robić, więc jeżeli ten temat Was interesuje, to myślę, że tam sporo wartości dla siebie znajdziecie. Kolejny punkt, który gdzieś tam staram się realizować podczas spadków na rynku, Jest to akumulacja strategicznych aktywów. I co mam przez to na myśli? Generalnie jeżeli chodzi o aktywa takie strategiczne, to są to aktywa, które mają posłużyć mi po prostu jako amunicja, jako narzędzie do generowania zysków. I przykładowo takim dla mnie aktywem najważniejszym, aktywem takim najbardziej strategicznym jest Ethereum. Z tego powodu, że najwięcej na rynku kryptowalut osobiście działam w temacie low capów, szukam projektów na wczesnym etapie, do tego także rozgrywam airdropy i do tego wszystkiego potrzebny jest mi Ether. Więc jest to dla mnie aktywo typowo właśnie takie strategiczne, które daje mi ekspozycję na tego typu działania. Im więcej go mam, tym więcej kapitału mogę zaangażować na przykład właśnie w low capy, tym więcej mogę wrzucić tego Ethera na airdropy, na więcej portfeli i po prostu mogę wykorzystywać go do tego, aby dalej generować zyski i po prostu gdzieś tam cały czas ten Ether sobie pomnażać. I generalnie jeżeli chodzi o moją taką strategię na rynku, no to Ethereum generalnie jest dla mnie takim centrum całej mojej strategii. To jest dla mnie aktywo, które staram się akumulować w większych ilościach i następnie gdzieś tam je właśnie rozprowadzać na inne elementy, jak chociażby te low capy, jak jakieś airdropy i po prostu inne akcje. Po prostu staram się zawsze właśnie grać do Ethera, nie do U S D T, ponieważ na tym aktywie najbardziej mi zależy. Więc w momencie, kiedy mamy na rynku takie spadki, no to osobiście staram się go także z rynku po prostu dokupować, aby mieć go po prostu więcej i aby gdzieś tam ta moja skrzynka z amunicją była dzięki temu większa. I generalnie jeżeli chodzi właśnie o takie aktywa typowo strategiczne, to najczęściej są to tokeny typowo gazowe, czyli powiedzmy może być to na przykład taki Toncoin na sieci Ton, który posłuży Wam do kupowania jakichś tam projektów właśnie na tej sieci. Może być to na przykład Solana, jeżeli właśnie rozgrywacie sobie jakieś tam projekty na tej sieci i mogą to być różne inne aktywa, które posłużą Wam do konkretnego celu. To nie muszą być tylko tokeny gazowe, mogą to być na przykład tokeny, które sobie wrzucacie w staking pod jakąś konkretną akcję, nie wiem, akumulujecie sobie jakieś aktywo i zarabiacie na yieldzie, czy po prostu staracie się gdzieś tam na przykład złapać na jakiegoś airdropa, o czym też za chwilę jeszcze powiem, jak to wygląda u mnie i które aktywa właśnie pod ten cel akumuluję. Ale generalnie chodzi o to, aby tego typu momenty właśnie wykorzystywać na to, aby sobie po prostu tą swoją taką skrzyneczkę właśnie z amunicją cały czas powiększać i po prostu gdzieś tam budować sobie ten fundament, na którym później będziecie dalej budowali kolejne gdzieś tam różnego rodzaju elementy i rzeczy na rynku. Ok, a więc po tym wstępie przejdźmy sobie do tego, co ja konkretnie akumuluję, jeżeli chodzi o tego typu spadki i pokażę Wam właśnie kilka takich projektów, które po prostu stanowią u mnie w pewnym sensie taki trzon mojej strategii. Czy to ma związek z, nie wiem, low capami, gemami, airdropami. Po prostu pokażę Wam projekty, które u mnie gdzieś tam są takimi, które staram się akumulować w tej chwili najbardziej. I tak jak już wspomniałem, pierwszym aktywem dla mnie najważniejszym jest Ethereum. Jest to dla mnie aktywo najbardziej strategiczne, które po prostu wykorzystuję codziennie tak naprawdę na różnego rodzaju działania na rynku, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o Ether, no to w tej chwili wykorzystuję go na przykład do właśnie rozgrywania low capów, o czym już mówiłem. Po drugie do różnego rodzaju airdropów, na przykład na L dwa.
Ponieważ takie sieci jak Base, Linea, Z K Sync, to wszędzie tam mamy Ether, więc jest to potrzebne do tego, aby gdzieś tam sobie ekspozycję na te airdropy wyrobić. Kolejny element, pod który wykorzystuję tutaj Ethera, jest na przykład restaking, o którym także nagrywałem filmik jakiś czas temu, który pojawi się on teraz u góry, jeżeli go jeszcze sobie nie widzieliście, to możecie to nadrobić. No i generalnie wykorzystuję właśnie Ethera do stakeowania na różnych platformach po to, aby wystawić się pod airdropy takich projektów jak chociażby Eigenlayer, Puffer Finance, Renzo i tym podobne rzeczy. I generalnie takim głównym założeniem mojej strategii na rynku kryptowalut jest akumulowanie Ethera poprzez właśnie różnego rodzaju akcje, jak właśnie te low capy, jak airdropy i po prostu także staram się go dokupować na spadkach. I generalnie takim poziomem, na którym zawsze starałem się akumulować Ethera do tej pory, no to były poziomy do trzech tysięcy dolarów. Tutaj obecnie jesteśmy gdzieś tam tego poziomu blisko, więc także postanowiłem sobie go trochę dokupić, ponieważ nie jest on daleko gdzieś tam od tego poziomu, do którego sobie go akumulowałem. Generalnie jeżeli chodzi o Ethera, to uważam, że jest to pozycja, która w tym roku ma potencjał na to, aby przebić spokojnie takie pięć sześć tysięcy dolarów. Dodatkowo cały czas Ether jest palony. Kiedy gaz jest większy, to tym więcej Etherów się właśnie pali, więc generalnie Ether od jakiegoś czasu jest tokenem deflacyjnym. Jest to dla mnie także ważny powód, dla którego Ethera staram się jak najbardziej akumulować. No i po prostu jest to dla mnie aktywo najważniejsze, na którym opiera się właściwie cała moja strategia na rynku krypto. Kolejnym aktywem, które akumuluję właśnie w okresach takich spadkowych, jest Celestia, czyli token T I A. I generalnie to jest ciekawa rzecz, że kiedy T I A była gdzieś tam w okolicach powiedzmy dwudziestu dolarów za sztukę, kiedy był na nią ogromny hype, no to wtedy najwięcej osób ją kupowało. Teraz, kiedy jest w okolicach dziesięciu dolarów, a więc spadki rzędu pięćdziesiąt procent, to tak naprawdę nikt o tym nie mówi, nikt o tym nie wspomina, nikt w zasadzie nie chce tego kupować. Tak jakby Celestia się w ogóle skończyła. Moim zdaniem ona się nie skończyła, ona po prostu w tej chwili ma okres, kiedy ogólnie trend związany z modularnością trochę jakby no nie jest tak bardzo grzany. Jednak nie mam wątpliwości do tego, że ten trend wróci, a Celestia jako lider tego trendu będzie radziła sobie dobrze i osobiście jestem spokojny o to, że swoje A T H w ciągu kilku miesięcy przebije. O tym tokenie generalnie nagrywałem filmik, kiedy tak naprawdę jeszcze nie było go na rynku. Później był długo tutaj w okolicach tych dwóch dolarów, a w szczycie było to około dwadzieścia dolarów, więc zrobił około dziesięć x od gdzieś tam wyjścia. Jeżeli nie wiesz, czym Celestia jest, o co w ogóle chodzi w tym projekcie, to także nagrywałem o tym filmik i pojawi się on teraz tutaj u góry, więc możesz sobie to nadrobić. I generalnie dla mnie Celestia również jest takim aktywem stricte właśnie strategicznym i ono służy mi przede wszystkim do tutaj właśnie stakeowania oraz wystawiania się na potencjalne airdropy. Generalnie o tym temacie sporo mówiłem jakiś czas temu, kiedy właśnie Celestia była bardzo mocno grzana i dalej uważam, że Celestia jest świetnym takim hedge'em właśnie na airdropy z tego ekosystemu, ponieważ Celestia jako ekosystem, jako sieć cały czas się rozwija. Wiele projektów tutaj dopiero się buduje, wiele projektów tutaj wykorzystujących właśnie Celestię jest jeszcze na fazach testowych i tak naprawdę dopiero zobaczymy jakby taki wystrzał tych projektów, które będą tutaj się tworzyły.
I dalej jestem zdania, że tutaj wiele projektów będzie robiło airdropy właśnie dla stakerów T, którzy gdzieś tam zastakowali swoje tokeny tutaj w protokole i będą oni otrzymywali właśnie airdropy od tych projektów. Tak jak było to chociażby z tokenem Dymension, który obecnie także tutaj mocno spadł. W szczycie było to około osiem dolarów za sztukę, w tej chwili jest to około trzy przecinek sześć dolara. Więc generalnie jeżeli chodzi o projekty z trendu modularności, to one w tej chwili bardzo mocno pospadały, ale co jest dla mnie najważniejsze, to fakt, że ich nie ma jeszcze za dużo i tak naprawdę one wszystkie, jak mówiłem, dopiero się tworzą i większość z nich wykorzystuje właśnie technologię od Celestii, więc tutaj jestem spokojny o to, że te kolejne airdropy się pojawią. I to właśnie teraz jest czas na to, aby sobie tą Celestię akumulować, jeżeli właśnie chcecie, ponieważ wiele osób kupowało ją po osiemnaście, siedemnaście, dziewiętnaście dolarów, licząc właśnie na airdropy. Tych airdropów w tej chwili nie ma, cały temat po prostu bardzo mocno ucichł i jakby wiele osób po prostu się na Celestię trochę obraziło, tak? Stwierdzili, że jakby to było oszustwo, że miały być takie airdropy, że sporo osób o tym mówiłem, ja o tym mówiłem i dalej o tym mówię. Jakby ja nie mówiłem, że one będą, nie wiem, jutro, pojutrze, tylko one będą w tym cyklu. Więc jakby ja osobiście cały czas tutaj się tego założenia trzymam, Celestię staram się akumulować i po prostu tego stakingu sobie ją dorzucać. W ten sposób zarabiam przede wszystkim tutaj z tego A P R, który całkiem jest także dalej spory, ponieważ jest to powyżej dziesięć procent, a dodatkowo właśnie wystawiam się na potencjalne airdropy z ekosystemu Celestii. I tak jak mówiłem, dla mnie takie poziomy zakupowe, jeżeli chodzi o ten token, to jest poniżej dziesięciu dolarów. Mam tutaj ustawione zlecenia na giełdzie, właśnie na te obszary i tutaj fajnie udało się je połapać, ponieważ tutaj w dołku mieliśmy nawet poniżej dziewięciu dolarów za ten token. A więc jest to jedno z takich aktywów mocno właśnie strategicznych, które staram się akumulować podczas spadków. A gdybyście chcieli sobie właśnie także ustawić jakieś zlecenia zakupowe na ten token, to jest on dostępny między innymi na Bybicie. Jeżeli tutaj jeszcze konta nie macie, to poniżej macie link do rejestracji. Tam powinny być jeszcze wolne te kody bonusowe, które dają Wam tutaj trzydzieści U S D T jakby bonusu na start za wpłatę na minimum sto dolarów, więc po prostu macie dzięki temu dodatkowy kapitał, który możecie sobie wykorzystać właśnie na giełdzie. I dodatkowo mając jeszcze właśnie konto z tego linku poniżej, otrzymujecie również dostęp do sekcji V I P na naszym Discordzie Koszar Tradingu, do którego również macie link poniżej. I generalnie ta rola uprawnia Was właśnie do odblokowania sobie tutaj tej sekcji zamkniętej z sygnałami oraz strategiami od naszych traderów. I tutaj oni każdego dnia dzielą się właśnie swoimi zagraniami, przemyśleniami oraz tym, co sami robią na rynku. Tutaj macie również sekcję, gdzie pokazane są różnego rodzaju właśnie wyniki osób, które z tego korzystają, więc można sobie łatwo zweryfikować, jak to tutaj wygląda. Te wyniki często są naprawdę bardzo imponujące, więc jeżeli interesujesz się tradingiem, to jest to na pewno dobre miejsce dla Ciebie. Także wszystko, co musisz zrobić, to właśnie mieć konto z tego linku poniżej. Tutaj wpłacasz sobie sto dolarów, otrzymujesz na start trzydzieści U S D T bonusu i następnie wchodzisz na naszego Discorda, tutaj masz sekcję odblokuj dostęp V I P oraz instrukcja i tutaj wszystko krok po kroku masz opisane, co i jak należy zrobić, aby sobie właśnie tą rolę odebrać. Ok, kolejne aktywo, które staram się akumulować podczas spadków, jest to token N G L od projektu Entagle. I tutaj generalnie sytuacja jest podobna jak do Celestii. Ten token jakiś czas temu, powiedzmy tutaj w okolicach połowy marca, miał wokół siebie bardzo duże zainteresowanie. Generalnie jest to token, który ja skupowałem w private rundzie, w której można było właśnie się na to dostać, po prostu posiadając ich N F T. Całą tą akcję opisywałem na arenie tradingu, właśnie dla arenowiczów, którzy także z tego skorzystali. No i tutaj generalnie można było kupić ten token tam po cenie zero przecinek zero czterdzieści pięć, więc nawet obecnie na dużych spadkach jesteśmy na bardzo dużym plusie. Ale generalnie ja uważam, że ten projekt ma ogromny potencjał, jeżeli chodzi o ten cykl. Jest to generalnie projekt z trendu Oracle, czyli po prostu wyroczni, a więc projektów, które zajmują się tak typowo infrastrukturą, polegającym na tym, że jakby dostarczają dane na blockchain oraz także komunikują między sobą różne aplikacje i są takimi właśnie łącznikami między różnymi blockchainami, aplikacjami po to, aby mogły się ze sobą komunikować i wysyłać między sobą po prostu informacje. Więc generalnie trend Oracle jest to powiedzmy taka sieć dróg pomiędzy różnymi miastami, które właśnie służą do tego, aby one mogły się ze sobą komunikować. No i tutaj oczywiście liderem tego trendu jest Chainlink, który ma największy market cap w okolicach około ośmiu miliardów. No i tutaj jeżeli chodzi o N G L, no to jest on daleko, jeżeli chodzi o jeszcze wyceny. Jest on w tej chwili na miejscu trzysta pięćdziesiątym, więc jeszcze dosyć daleko. Ale osobiście uważam, że ten projekt ma naprawdę spory potencjał na to, aby wbić się do top sto, a może nawet i więcej. Dlatego też staram się ten token akumulować i dla mnie takie poziomy, gdzie staram się to robić, to są okolice poniżej właśnie dolara dwudziestu, dolara piętnastu. Gdzieś tam w tych okolicach mam także właśnie rozłożone zlecenia na Bybicie, aby sobie ten token skupować. Tutaj właśnie dzisiaj z samego rana można było fajnie tą cenę sobie złapać, ponieważ było to około dolara jedenaście centów, więc jakby fajnie można było sobie jakoś tam tą cenę uśrednić. Generalnie ten token swoje A T H miał w okolicy około dwóch dolarów siedemdziesięciu ośmiu centów. No i podobnie właśnie sytuacja wygląda jak z Celestią, czyli wtedy najwięcej osób go kupowało, zamiast teraz, kiedy jest on po prostu taki tani. I dla mnie jest to jakby aktywo, które staram się akumulować, jest to dla mnie taki hedge na cały trend właśnie Oracle i uważam, że ten projekt spokojnie ma potencjał na to, aby tutaj jeszcze kilka xów wykręcić. Dla mnie taki poziom, który uważam, że jest wykonalny, to jest około dziesięć dolarów w tym cyklu. Czy tak będzie, czy też nie, tego nie wiem. Nikogo nie namawiam do tego, aby ten token sobie kupował. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie i ja właśnie pod to gram. Kolejnym projektem, który akumuluję i który jest dla mnie taką ekspozycją na trend A I, jest token P A L. I P A L A I to jest generalnie projekt, który opisywałem już niejednokrotnie na tym kanale, czy tam na swoich social mediach, czy chociażby właśnie na Telegramie.
Jest to również jeden z projektów naszego portfolio na hossę właśnie z areny tradingu, który tutaj wykręcił jedne z lepszych wyników. W szczycie było to około tysiąc procent, w tej chwili jest to około czterysta sześćdziesiąt procent, więc dalej jest on na sporym plusie, ponieważ kupowałem ten projekt w okolicach, kiedy jego market cap to było jakieś tam czterdzieści trzydzieści pięć milionów. W tej chwili jest to około dwieście pięćdziesiąt cztery, a A T H było powyżej pięciuset milionów. I generalnie jest to dla mnie projekt, który jest jednym z takich najbardziej użytecznych projektów, jeżeli chodzi właśnie o trend A I, który ma działające produkty, fajną technologię, dobry team, więc jest to dla mnie właśnie taka ekspozycja na trend A I. I tutaj generalnie jeżeli chodzi o P A L, to ja tutaj zrobiłem sobie lekkie zakupy właśnie w okolicy zero przecinek cztery dolara i gdzieś tam kolejne takie zlecenia, które bym sobie realizował, to byłoby poniżej zero przecinek trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, gdzieś w tych okolicach mógłbym sobie jeszcze to uśredniać, ponieważ jest to token z trendu A I, którego chcę mieć najwięcej, który jest dla mnie taką ekspozycją właśnie na cały ten trend i który uważam, że ma potencjał na jakby market cap rzędu kilku miliardów. Jednak znowu nikogo nie zachęcam do tego, aby go kupował, niech każdy z Was sobie go sam sprawdzi, wyrobi swoje własne zdanie i po prostu sam podejmie decyzję odnośnie tego, czy chce ten token mieć, czy też nie. Tak jak mówiłem, ja ten token kupowałem bardzo wcześnie, więc jakby cały czas jestem tutaj na dużym plusie, więc jakby takie uśrednianie ceny i gdzieś tam budowanie sobie jeszcze większej pozycji jest dla mnie powiedzmy bardziej komfortowe mentalnie niż dla osób, które go jeszcze w swoim portfolio nie mają. Ale generalnie uważam, że jest to token warty uwagi, jeżeli chodzi właśnie o ekspozycję na cały trend A I. Ok, kolejny projekt, który również uważam za bardzo ciekawy wybór, jeżeli chodzi o ten cykl i który obecnie jest na dużych spadkach, jest to token Injective, czyli generalnie jedna z jakby sieci L jeden, która bardzo mocno tutaj wzrosła w tym roku, ponieważ w ciągu ostatniego roku ten token wzrósł z poziomu około sześciu dolarów tutaj w szczycie do ponad czterdziestu, więc były to jedne z większych wzrostów, jeżeli chodzi właśnie o takie te większe tokeny. No i generalnie Injective w tej chwili jest na miejscu czterdziestym ósmym, jego cena obecnie jest dwadzieścia pięć dolarów i dla mnie, jeżeli chodzi o takie poziomy zakupowe, jakie chciałbym realizować, to jeszcze ich tutaj nie ma, raczej liczę na to, że spadnie on jeszcze poniżej dwudziestu dolarów, ale jest dla mnie także jeden z takich tokenów typowo właśnie strategicznych, który podobnie jak Celestia służy mi do stakeowania go właśnie w różnych protokołach, po to, aby wystawić się pod potencjalne airdropy, gdzieś tam sobie zarabiać z tego yieldu, który obecnie jest w okolicy około siedemnastu procent, więc bardzo dużo. No i poza tym także po prostu mieć ekspozycję na ten token, ponieważ uważam, że podobnie jak Celestia, obecnie jest on po prostu na takich spadkach, głównie z uwagi na to, że takie zainteresowanie oraz hype wokół całego tego ekosystemu się trochę skończyły, ale podobnie jak w Celestii, tutaj sporo projektów się buduje, sporo rzeczy się gdzieś tam dzieje właśnie za kurtyną i uważam, że on jeszcze tutaj powróci w tym cyklu i swoje A T H przebije, więc staram się tutaj także ten token właśnie akumulować. No i dla mnie takie poziomy właśnie, które chciałbym sobie tutaj realizować, to jest poniżej dwudziestu dolarów. Po raz pierwszy w ten token wchodziłem w okolicach około tam siedmiu dolarów, więc mimo wszystko jestem dalej na plusie, aczkolwiek chciałbym mieć go jeszcze więcej w swoim portfolio.
A więc jeżeli chodzi o takie projekty najważniejsze, jakie staramy się akumulować, to myślę, że tyle wystarczy. Pokazałem Wam takie projekty najbardziej właśnie strategiczne, które staramy się gdzieś tam po prostu w portfolio mieć pod konkretne cele. Nie tylko z uwagi na to, że uważam, że cena wzrośnie, ale także po prostu z uwagi na to, że widzę tam jakiś dodatkowy potencjał oraz wartość dodaną. Jeżeli chcielibyście generalnie więcej tego typu informacji odnośnie konkretnych projektów, w które wchodzę, które rozgrywam, to wpadajcie do mnie na bezpłatnego Telegrama, do którego link macie poniżej w opisie, ponieważ tutaj dużo częściej dzielę się tego typu informacjami i właśnie przedstawiam swój punkt widzenia na to, co na rynku się dzieje, co warto gdzieś tam robić, w czym warto brać udział i tym podobne rzeczy. A więc reasumując, spadki na rynku kryptowalut są czymś normalnym. Trzeba sobie z tym nauczyć się radzić, trzeba po prostu z tym żyć i spodziewać się tego, że będzie ich więcej. Trzeba sobie stworzyć plan na to, jak te spadki wykorzystać i co po prostu wtedy robić. Ta hossa będzie trudna, będzie wymagająca emocjonalnie oraz mentalnie i trzeba mieć tego po prostu świadomość i to akceptować. Tak więc ustawcie sobie konkretny plan, co zrobicie, kiedy wydarzy się to, aby być jak najbardziej przygotowanym na to, co po prostu na rynku będzie się działo. Mam nadzieję, że każdy z Was te spadki wykorzysta jak najlepiej, nauczy się czegoś nowego, doładuje sobie ciekawe pozycje i po prostu wyjdzie na tym zwycięsko. Za dzisiaj Wam już dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!